Panie, panowie, senioraż i senioryż, dziesiątego stycznia, a zatem wchodzimy w nowy rok. Zostawiam za sobą to wszystko, co nie służy, co nie wspiera. Zabieram to, co się sprawdziło, a zatem wracam do dobrych praktyk i zapowiadam tygodniowe objazdówki, yy, zwiedzanie ze mną jako przewodnikiem środkowej Portugalii z wybrzeżem atlantyckim i Lizboną, z bazą wypadową w Niebomamtu tu, tutaj u nas nad oceanem. Każdorazowo cztery osoby. Może to być grupa przyjaciół, mogą to być ludzie, którzy się kompletnie nie znają. Proszę do mnie pisać na maila, jest podany na stronie niebomamtu kropka p l. Ja terminy podam lada dzień. Pierwsza objazdówka ruszy prawdopodobnie pod koniec marca. Szykujcie się na wrażenia. Zapraszam.